Każde auto ma swoją historię. To swoją zaczęło na początku tego wieku. Na pierwszy rzut oka złom. Może ma wiele mankamentów, może nie jest uosobieniem komfortu, ale jedno wiemy na pewno. Zawsze dowozi nas w szalone miejsca. Stary dobry Fiat Punto. Miejski samochodzik, wykorzystywany do bardzo absurdalnych celów podróżniczych. Tym razem oczekujemy od niego wyjątkowej misji. I tym razem nie chodzi tylko o przygodę, czy o błędne widoki. Tym razem chodzi o coś więcej. Ta podróż ma cel, daleko poza mapą. Jedziemy, by pomóc dwóm chłopcom, których życie od początku wystawiło na próbę. Ich codzienność to walka z chorobami, które wymagają ciągłej kosztownej terapii. Ich historię opowiedzieliśmy w poprzednim filmie. Zajrzyj do niego. Link jest w opisie pod filmem. Nie jesteśmy zawodowcami. Nie mamy sponsorów ani planu B. Ale mamy stary samochód. Marzenia i cel do zrealizowania. Bywają momenty, kiedy chce się zawrócić, ale wtedy przypominasz sobie, dlaczego wyruszyłeś. Przed nami dwadzieścia tysięcy kilometrów. Przez góry, przełęcze, pustkowia. Tam, gdzie kończą się normalne drogi, tam zaczyna się nasza wyprawa. Nasze Punto do tej pory było niezawodne. Jedyna awaria sprzęgło gdzieś na trasie. Ale tym razem lepiej dmuchać na zimne. Zleciliśmy przegląd pewnemu serwisowi aut francuskich. Czy Punto jest francuskie? No nie. Czy serwis się tym przejął? Też nie bardzo. A jak serwis się spisał? Zobaczcie sami. Czujnik położenia wałka rozrządu? Latał sobie jak chciał, źle przykręcony. Uszczelnienie silnika? No cóż, miejmy nadzieję, że nie trzeba będzie dolewać oleju. A pasek rozrządu? Tak, został dokładnie obejrzany. Dopiero po tym, jak się zerwał. Nie mamy szczęścia do mechaników w Polsce, więc bierzemy zapas części. Uszczelki, klocki, cewki, pompę paliwa, sterownik, termostat, filtry, czujniki, paski i alternator. Może mechanicy na tadżyckich przełęczach będą bardziej dokładni. A może uda się przetrwać bez żadnej awarii. W końcu to auto już nie raz nas zadziwiło. Czas się spakować do naszego pojemnego bagażnika. Na szczęście sytuację ratuje boks dachowy. Zabieramy tylko to, co najważniejsze. Sproszkowaną żywność, parasol, różowego flaminga i kilka gustownych reklamówek.
Czas wyruszyć w drogę, jakiej to auto jeszcze nie znało. Czas wyruszyć na dach świata, do Tadżykistanu. Małe autko, wielkie serce. I podróż, która mamy nadzieję, że coś zmieni. Jedziemy, by pomóc. Ty też możesz. Zajrzyj na stronę Fundacji Serce dla Maluszka. Link do zbiórki znajdziesz w opisie pod filmem. Do zobaczenia na trasie.